Dobranoc, moje misiaczki, pysiaczki.
O, daj spokój, Walter, nie mamy dwóch lat.
Masz rację, jesteście dorośli, koniec. Dobranoc, słodkich snów.
Hmm?
Hmm? Walter!
Walter!
Oj, zapomniałem.
Traktuje nas jak małe dzieci.
Tak, jak maluchy, które boją się cienia w szafie.
O!
Hmm?
O!
O!
<laughs> Najpotężniejsza broń wszechświata będzie moja!
A! Nie, Patalo!
Hehe, teraz, kiedy mam tę broń, zawładnę całym światem! <laughs>
Patalo! Słuchaj, bałwanie, to nie broń, tylko Patalo! Natychmiast go wypuść!
Nigdy mnie nie złapiesz! Patalo szybowiec! Juhu! O, o mój nos.
<laughs> Dobrze ci tak, Dodo.
Dodo brzmi lepiej. Patalo zamienia się tylko w rzeczy, które rymują się z o.
Aha, dzięki za radę! Patalo, helikopter co lata nisko!
O!
Świetnie się spisałeś, Andy.
<laughs> Wkrótce podbiję cały świat! Na razie!
Patalo!
Nina Patalo.
Hej, mamo!
Cześć, skarbie, będziemy później. Tata znowu zgubił drogę.
Patalo!
Złośliwy Herb.
Policja, doszło do porwania. Jest mały, fioletowy i nazywa się Patalo. Zgadza się, żółta czapka. A skąd wiecie? W telewizji? Prędko, włączajcie!
Mieszkańcy świata, nazywam się Herb z Rzęda Trzeci!
To on! To on! On porwał Patalo!
Ogłaszam, że odtąd jesteście na mojej łasce, ponieważ mam tę potężną broń. Jeżeli w ciągu pięciu minut nie otrzymam dokumentu poświadczającego, że jestem panem wszechświata, zniszczę tę planetę! <laughs>
O nie, może zamienić naszego Patalo w pancerne działo i wysadzić cały świat. Ej, to nawet brzmi ekscytująco.
Hmm, Andy, to najgłupsza rzecz, o jakiej słyszałam.
Pozwólcie, że zademonstruję wam jego niezwykłe zdolności. Może się zmienić w każdą broń świata, która rymuje się z O. Jakąkolwiek, na przykład Patalo, Patalo Karczoch. <laughs> To nie jest broń, ale mogę go zmienić w co chcę.
Próbujesz nas przestraszyć karczochem?
Andy, on cię nie słyszy, jest w telewizji.
No, no tak.
A teraz najnowsze wieści ze świata polityki. Kilka minut temu wszyscy światowi przywódcy wręczyli Herbowi z rzędzie podpisany dokument, który ogłasza go władcą wszechświata.
Chwilę później Herb Zrzęda odleciał do swojej tajnej rezydencji, którą dzieli z matką, żeby tworzyć nowe światowe rozporządzenia.
Herb Zrzęda. Skąd ja znam to nazwisko? Zrzęda.
Ustawa numer pięćdziesiąt trzy. Nikogo nie wolno zmuszać do jedzenia warzyw, zwłaszcza jeśli to jest gotowany brokuł.
Hej, koniec z brokułami? Świetny pomysł!
Dobra, oto mój plan ratunkowy. Wejdziemy do domu Herba, pobijemy go i odbierzemy Patalo.
Wspaniale!
Świetnie!
Tyle, że nie wiemy, gdzie jest jego dom.
O, ale ktoś musi go powstrzymać.
Prawo numer pięćdziesiąt cztery. Każdy obywatel musi zapuścić wąsy pod karą.
Herbie, ile razy mam cię wołać na obiad?
Hej, to pani Zrzęda, sąsiadka z naprzeciwka.
Już idę, mamo. Oddalam się, mam ważne sprawy do załatwienia.
Mam cię! Teraz wiemy, gdzie się ukrywasz, Herbie.
Nadal mieszka z mamusią? Ale spryciarz!
Szykuj się, ruszamy!
<laughs> Hmm?
Hmm? Hmm?
Niech żyje Herb Zrzęda! Jesteśmy policją wąsową. Sąsiedzi zawiadomili nas, że nikt w tym domu nie nosi obowiązkowych wąsów. Niestosowanie się do prawa podlega karze. Wszyscy domownicy będą musieli pojechać z nami. Wszyscy!
Walter, mamy problem! Słuchajcie, mam nowy plan. Do dzieła!
Panie policjancie, pański partner nie nosi wąsów.
Ręce do góry, poddaj się, jesteś aresztowany! Mówię ci, Phil, że to podstęp! Zostałem wrobiony!
Patalo!
Herbie z rzędu, ile razy ci mówiłam, żebyś gryzł jedzenie, zanim je połkniesz?
Mamo!
Herbie z Rzędo, przyszliśmy wyzwać cię na ostateczny pojedynek.
Głupcy, co za tupet! Zgniotę was jak karaluchy!
Najpierw dokończysz brokuły!
Hmm?
Grzeczny chłopiec, możesz iść.
<laughs> Jeden ruch, a zamienię Patalo w broń masowego rażenia.
On blefuje!
Nie radzę wam sprawdzać.
Jestem pewna, że blefuje!
Patalo kimono! Nie, patalo ślimako! Patalo pudełko! Patalo sombrero!
Patalo, wielki robot komando!
Oczywiście, że robot komando! Nie mogłem wymyślić broni, która rymuje się z o... E,
Herbie, natychmiast stamtąd złaź! Przeziębisz się!
Co za niezwykły dzień! Powstrzymaliśmy szaleńca przed zniszczeniem świata, a w dodatku na kolację zjedliście wszystkie warzywa.
Nikt już nigdy nie odbierze mi Patalo.
Patalo!
Mm, dobranoc, moje misie pysie.
I znowu zaczynasz.
Oj, przepraszam, już nie będę. Słodkich snów.
Mogliśmy zamienić Patalo w różne fajne rzeczy. Na przykład Patalo oregano.
Andy, idź spać.
Czekaj, mam coś fajnego. Patalo straszydło.
To była najgłupsza rzecz pod słońcem.
Nina, wróciliśmy!
Wersja polska na zlecenie teleTOON Plus Studio Publishing.